Siemanko, znajdujemy się na plantacji z rzepaku z Claasem Arionem i Lemkenem Primusem dwunastką. E, tak oto wygląda rzepak. E, rzepak dostał piętnastego lutego sto pięćdziesiąt kilo kizeritu, sto pięćdziesiąt kilo soli potasowej oraz e, trzysta kilo saletry amonowej. E, jak można zauważyć, nawóz jeszcze się gdzieniegdzie rozpuszcza. Zobaczcie, tak jak tutaj, ale już coś tam się go rozpuściło. Rzepak, zobaczmy, zobaczcie, jak ile on ma już liści. On już tutaj się otwiera, naprawdę on dobrze, tu był obornik, to on nie jest głodny. Rzepak na jesień się wydawał bardzo, bardzo rzadki, ale teraz myślę, że będzie miał dużo miejsca do krzewienia. Jesteśmy po uruchomieniu, po uruchomieniu opryskiwacza oraz nanieśliśmy, serwisanci nanieśli kilka poprawek, to znaczy antenę ustawili w tym miejscu, gdzie powinna być, poprowadzili kable również, gdzie mają być. Tak samo do terminala, jest on po kalibracji skrzyni. Do, do tego wytłumaczyli nam, jak obsługiwać maszynę, to znaczy opryskiwacz. Fajna opcja, że możemy pryskać im na osiemnaście metrów. Tak jak mieliśmy poprzedni opryskiwacz, możemy złożyć belkę na, do osiemnastu metrów, co jest bardzo fajną opcją. Jest to super opcja. Co tam jeszcze serwisanci poprawili? Skręt na ogranicznikach, więc ciągnik jest naprawdę zwrotniejszy. Mówię, ta kalibracja skrzyni się odbyła. Do tego antena jest na końcu dachu z kablem. O, tu możecie ją zauważyć. I naprawdę wygląda to fajnie. A G P S działa, pryska bardzo ładnie, sekcje się rozłączają, więc jest to naprawdę ciekawa opcja. Co do rzepaku, nie wygląda on źle. Naprawdę jestem bardzo zaskoczony, że już dzisiaj mamy bodajże osiemnasty czy dwudziesty luty, osiemnasty czy dziewiętnasty luty, a on naprawdę super wygląda. Znaczy super, on się bardzo szybko rozwija, co jest plusem lub minusem, zależy jakie będą temperatury. Ale mówię, tak to dzisiaj mieliśmy to uruchomienie, cały dzień zeszło serwisantom, jakieś poprawki nanosili. Jestem bardzo zadowolony z ich usług. Jeśli macie jakieś pytania, pytajcie, pytajcie śmiało, zwracajcie się i subskrybujcie, bo dobijamy tysiąc subskrypcji i robimy live z pola. Dzięki wielkie, hej!